To nastawię czas na pół minuty i żeby już ostatecznie się przygotować do zajęć, tak? Czyli w rogu, Piotr, w rogu elementarz, ty masz dwa? W rogu elementarz, zeszyt i piórnik, na środku koperta, tak? Żeby nam nic nie przeszkadzało. Dobra, zaczynamy. Uwaga. Oskar, odłóż to. Uwaga. Zaczynamy lekcję. Moi drodzy, dzisiaj na początku lekcji, zamiast przekazać Wam, jaki będzie cel lekcji, zadam Wam pytanie. I zastanówcie się nad odpowiedzią. Czy istnieje takie słowo, które nazwie rośliny, ludzi, zwierzęta i rzeczy? Jedno słowo. Jak myślicie, istnieje takie słowo jedno, którym możemy nazwać rośliny, rzeczy, zwierzęta i ludzi?
Segregacja? Rzeczownik.
Och, wy. <laughs> Gabrysia?
Rzeczownik.
A skąd wy wiecie coś takiego? <laughs> Ja wiem, bo niektórzy z was czytają nasz cel, tak? Tak, macie rację. Dzisiaj będziemy pracowali z rzeczownikiem. I po tej lekcji dowiecie się, że rzeczownik to nazwy roślin, ludzi, zwierząt i rzeczy. Czyli naszym magicznym słowem dzisiaj jest jakie słowo? Rzeczownik. Bardzo proszę, żebyście wszyscy powtórzyli. Rzeczownik. Tak. Kochani, będę na tych zajęciach zwracała uwagę, Piotr, będę zwracała uwagę, czy potraficie poprawnie wśród różnych słów wybrać nazwy rzeczowników. Też będę zwracała uwagę na to, czy wiecie, na jakie pytania odpowiada rzeczownik. Moi drodzy, teraz zaczniemy pracować w parze. W parze. W kopertach macie 5 nazw, Norbert. 5 nazw. Bardzo proszę, razem ustalcie, do jakiego wagoniku przykleilibyście tę nazwę. Czy to jest zrozumiałe dla Was polecenie? Bardzo proszę, nastawiam czas na 3 minuty. Żółty czas.
Wszystkie koperty otwieracie. Uwaga, nie wszystkie nazwy muszą być na naszym wagonie przyklejone. No, jak tam? Co to jest?
Zwierz.
To co to jest?
Żyto.
No to co to jest? Ludzie, zwierzęta, rośliny. Co to jest? Uwaga! Nie wszystkie wyrazy muszą być rzeczownikiem. Moi mili, uwaga! Klasa druga D. Kinga, Kinga. Kochani, mała podpowiedź. Nie wszystkie wyrazy w tej kopercie muszą być użyte do naszego pociągu. Mała podpowiedź. Moi drodzy, jeszcze macie minutkę czasu. Nie.
Pani ma nazwę tego pociągu.
Zaraz się dowiecie. Czas się skończył. Uwaga! Klasa druga D. Po zielonych światełkach zobaczyłam, że nikt z Was nie miał problemu z segregowaniem tych nazw. Uwaga! Umawiamy się tak, że losuję jedną osobę z pary i będziecie razem przyklejać. Pierwsza para to jest Martynka i Milenka. Proszę, zapraszam Was. Przyklejacie, tak, od razu wszystkie. Uwaga! Bardzo proszę, żeby jedna z Was przyklejała. Papierki możesz mi oddawać, a później...
Stokrotka.
Patrz, to trzeba odkleić.
A, dobrze.
Widzisz, to jest naklejka.
Dobra. Papuga. Oboje. Groźnie to może być zwierzę, bo to pies może być.
Ale nie było napisane, kto jest groźny.
Patrz, one obie. No to
Czy to jest zwierzę? Groźny, słowo groźny to jest zwierzę.
tak, bo to może być lew albo pies.
Ale czy to jest nazwa zwierzęcia?
To może tu ludzie, bo groźnie.
Ustaliliśmy, że... Dobrze. Posłuchajcie. Bardzo proszę, żebyście ocenili kciukami, czy wszystkie wyrazy, uwaga, są nazwą zwierząt.
Ludzi, roślin i rzeczy. Uwaga, jest nauczyciel. Czy nauczyciel to jest człowiek, a groźny to jest człowiek? A czy groźny to jest nazwa do człowieka? Czy mówimy do kogoś groźny? Czy to nie jest cecha charakteru? Jaki groźny? Prawda? Czy zgadzacie się, że tutaj powinien być? Poproszę o ocenę kciukami. Uwaga, a papuga to jest zwierzę?
Tak.
A stokrotka? Poproszę, żebyście oceniali kciukami. To jest roślina, tak? A czy garnek to jest rzecz? Pięknie. Uwaga. Tomek Machnio i Marcin.
A wszyscy będą?
Wszyscy będą.
A jak pani kogoś bierze dwa razy?
No to odłożę.
Cztery bierzemy. Piotrek, no widzę, Piotrek.
Daj, Tomek.
Piotrek, nie bierz.
Zastanów się, czy to jest nazwa czegoś. Marcin, jak uważasz, czerwony to jest nazwa czegoś? Rzeczy albo...
Nie.
No, mi się wydaje, że też. Posłuchajcie. Dawid. Moi drodzy, chłopcy wkleili. Chłopak. Zaliczamy do nazw ludzi. Kot. Czy to są zwierzęta? Czy tulipan to jest roślina? Czy komputer to jest rzecz? Czerwony. Czy to jest nazwa?
Nie, to kolor.
Rzeczy. To jest kolor, tak?
To oddaj, weź.
Nazwa koloru, ale my nie mamy tutaj pociągu kolor, tak? Damian? Gdzie jest Damian? A, Damian jest pierwszy. Proszę bardzo.
Bo dobrego tutaj nie ma. Ale pani...
Posłuchajcie. Gabrysiu, posłuchajcie. Oliwia, która chętnie teraz usiądzie, żeby innym nie zasłaniać, przykleiła z Damianem policjanta. Czy to jest nazwa ludzi? Tak. Człowieka? Tak. Później kura, zwierzę? Oczywiście. Róża, roślina?
A szeroki, dobrze, że odłożyli.
Tak.
Poproszę o ocenę kciukami.
Tak, bo nie oceniane są kształty.
Uwaga. Martyna już była, tak? Oskar. Uwaga.
Tak.
Kciuki.
Tak.
Czy piłkarz to jest nazwa człowieka? Czy chomik to zwierzę? Czy sosna to roślina?
Tak.
A czy buty to rzecz?
Tak.
Rzecz. A czy długi powinien być się przyklejony? Uwaga. Uwaga. Jeszcze bez losowania został tylko Dawid i Ula, tak? Zapraszam Was. No. Bardzo proszę, sprawdzamy ostatnią parę. Uwaga. Polak. Kciuki.
A czemu na kole?
Nie wiem czemu na...
To jest cecha.
Nie. Zaraz, zaraz wyjaśnimy to, poczekaj.
Było.
Słoń. A co było tutaj?
Nic.
Nie mieliście rośliny? Nie mieliście rośliny?
Nie mieliśmy.
Może i tak było. No zobaczymy. A tu? A pietruszka, przepraszam, to jest rzecz? No ktoś miał, ktoś tu przykleił. Pietruszka to jest rzecz?
Nie, to roślina! Bo nas oszukujecie, wy nie mieliście.
O! Uwaga!
Nie mieli rzeczy.
A nie mieliście rzeczy? Jaką mieliście rzecz, kochani?
Piórnik.
Piórnik. Pietruszka, nie pieluszka, tylko pietruszka.
Myśleli, że to była pieluszka.
Uwaga! Bardzo proszę, kochani, bardzo proszę, żebyście się skupili. Wiemy już, że rzeczowniki to nazwy roślin, ludzi, zwierząt i rzeczy. Ale też dowiemy się, na jakie pytania odpowiada rzeczownik. Moi drodzy, jeżeli dam odpowiedź, to jest Martyna. Jakie zadam pytanie? Pomyślcie. Marcin, to jest Martyna. Jakie do takiej odpowiedzi musisz zadać pytanie? Kto to jest? Jeżeli pytamy się o ludzi, zadajemy pytanie, kto to jest, tak? To jest Paweł, to jest Zosia, to jest policjant, to jest nauczyciel, to jest lekarz. A jeżeli, kochani, zapytamy o zwierzęta, rośliny lub rzeczy, na przykład powiem, to jest klon, czy zadacie pytanie, kto to jest, czy pomyślcie, jakie pytanie powinno to być? Jaś, bardzo proszę, jakie zadasz pytanie, jeżeli Gabrysia udzieliła odpowiedzi, to jest roślina? Co to jest? Brawo, Jaś! Oczywiście, jeżeli pytamy o rośliny, zwierzęta lub rzeczy, pytamy, co to jest. Ze względu na to, że już jesteście bardzo znudzeni, robimy mały przerywnik zabawowy. Uwaga, wiecie, jaka jest zasada w zabawie podczas lekcji. Uwaga, macie naklejki, tak? Bardzo proszę, bardzo proszę, żeby zwierzęta dotknęły żółtego koloru. Żeby rzeczy i ludzie kucnęły. A wy już siadacie na miejsce. Piłka to rzecz oczywiście, tak? Uwaga, żeby rośliny podskoczyły 3 razy. Uwaga, żeby rzeczy, rośliny, zwierzęta i ludzie grzecznie usiadły do zajęć. Piotr, moi drodzy, mam tu dla Was Taką mapę, którą, posłuchajcie, chciałabym, żebyście częściowo przepisali do waszych zeszytów, ale zanim to zrobimy, powiem co i jak. Ale muszę poprosić o coś. Moi drodzy, czy rzeczowniki mamy tutaj napisane? To są ludzie, rośliny, zwierzęta i rzeczy. Kochani, napisałam te nazwy, które wy przykleiliście do wagonów. Sprawdźcie mnie, czy dobrze napisałam. Uwaga, poproszę, a teraz chciałabym, żebyście ocenili mnie światełkami, czyli kolorami. Posłuchaj. Tak, zapraszam cię, Tomek. Chcesz przeczytać? Przeczytasz ludzi. Chodź.
Piłkarz. Nauczyciel. Polak. Zosia. Dziecko. Chłopiec. Chłopak. Lekarz.
Lekarz. Ocencie mnie światełkami. Norbert, zapraszam. Zapraszam, czytasz roślinki.
Róża, klon, mak, stokrotka, sosna, pietruszka, trawa, dąb, żyto, tulipan.
Ocencie moją pracę światełkami. Kochani, wyciągacie zeszyty. Piszemy dzisiejszą datę. 18. Chciałabym, żebyście napisali na środku, możecie na kolorowo, napisali słowo rzeczowniki. Później w zeszycie. To na niebiesko. Posłuchajcie, później piszecie ludzi, rośliny, zwierzęta i rzeczy. I pod tym po trzy wybrane nazwy. Kto to skończy, ozdabia najpiękniej jak umie. Ale, moi drodzy, chwileczkę, jeszcze jedno. Mamy mało czasu, więc dam na to zielony czas. Ile? 5 minut czasu. Jak chcecie, ma być najpiękniej napisane, żebyście wiedzieli, co to są rzeczowniki. Teraz sobie podsumujemy zajęcia. Zamykamy zeszyty, otwieramy elementarze.
Będziemy pisać później. Miki, zamykamy zeszyty. Strona 4. Jako podsumowanie zajęć chciałabym, żebyście odpowiedzieli na pewne zagadki. Posłuchajcie. Stół, lodówka, krzesło, rower, szafa, dywan, buty, domek, skrzynia, koło, półka, piecyk. Wszystko to są nazwy. Myślimy, myślimy. Proszę, Kinga.
Rzeczy.
Rzeczy, brawo. Zobaczymy, czy osiągnęliśmy dzisiaj nasz cel. Proszę bardzo, Marta.
Dziś dowiedziałam się,
Co się dzisiaj dowiedziałaś?
co to jest rzeczownik.
A co to jest rzeczownik?
W, N, O, W, M.
No.
Ludzie, zwierzęta, rośliny i rzeczy.
Nazwy ludzi, zwierząt, roślin i rzeczy. Czy możemy tutaj sobie postawić uśmiech? Wiemy wszyscy, że rzeczowniki to są nazwy ludzi, zwierząt, roślin i rzeczy. Piękny uśmiech. Ale może jeszcze ktoś coś się dowiedział. Dobrze.
Nie, tu z góry.
Osiągnąłem założony cel. Postawiliśmy buźkę, osiągnęliśmy założony cel? Bo już wiemy.
Bo już wiemy, co to jest rzeczownik.
Brawo, dziękuję Wam. Macie przerwę, możecie się spakować.